Uh. Yeah. Uh. Yeah.
Cześć, z tej strony FanGier, to kolejny odcinek z gry Hitman dwa Silent Assassin.
Khan by Malik.
W dzisiejszym odcinku musimy znale- za- znaleźć swój kontrakt i zabezpieczyć broń, zabić lokalnego Chana oraz oszczędzić żołnierzy NATO.
You won't have any trouble recognizing him. His picture is on posters all over the city. He's currently trying to sell the cargo to the U N and is here to check out the goods later today. The Khan is returning to his palace together with a contingency of U N troops.
Czyli mamy do wyeliminowania kolejnego osobnika, tego Chana, który jedzie sobie taką właśnie piękną, luksusową limuzyną.
They will arrive from the east.
I w pierwszej kolejności widzimy, że jest tu troszeczkę dużo żołnierzy, a nasz przyjaciel jest tutaj w górnym, z prawej strony u góry, jako biała kropeczka zaznaczony i on ma dla nas tam przeznaczoną broń, zapewne snajperkę do wyeliminowania właśnie Chana. Tylko z tym problem jest tutaj, że jest dużo żołnierzy, więc będziemy musieli ich troszeczkę poomijać. Żeby nie robić większego szumu, to może zrobimy tak, bo przejdę się jako, bo i tak mam strój kupca, więc przejdę się w tę stronę i może zatoczę kółeczko, żeby on tak bardzo się mną nie interesował. Teraz pójdziemy w lewo. Nie, w prawo, przepraszam, w prawo, bo to jest kolejny. Trzeba by było zrobić takie y, zatoczkę, żeby właśnie on tak nie bardzo się nami interesowali, bo w sumie to jest trochę śmieszne, że tutaj nie ma innych cywili. Ja jestem w tym stroju kupca z poprzedniej misji, więc myślę, że powinniśmy udać się bardziej w tę stronę. To będzie takie bardziej, yy, bardziej, że tak powiem, bezpieczne. O tak, może te słowo mi brakowało mi tego słowa. W tę stronę. I tak, do naszego punktu niedużo zostało, aczkolwiek tam jest dużo yy, przeciwników, bo widzę, że jeden jest tu, drugi tu jest po, po prawej, tam jest po lewej, więc będę musiał pójść tędy. Nie, nie w tę stronę, odwróć się. Tędy nie przejdziemy, bo są drzwi. Chciałem przejść przez ten domek, ale się nie uda. Więc dobra, pójdziemy tutaj. Na razie oni są z tyłu, więc ja widzę, jeszcze kolejni idą, więc nie jest tu za ciekawie, więc trzeba będzie tutaj tak schować się z tej strony. I nasz punkt będzie z prawej jest schowany. Tak, on tam jest. Za tymi skrzynkami urzęduje. Tylko to jest troszeczkę śmieszne. Teraz jak ja mam z tą bronią się przemieścić, bo to jest duży, duży karabin snajperski. O, także. Witaj. Niech Bóg cię błogosławi, mój przyjacielu, panie czterdzieści siedem. Jestem bardzo zaszczycony. Mam pański sprzęt, jest bardzo potężny. Proszę uważać, bo nikt, żeby nikt go nie zauważył, bo to bardzo niebezpieczne. No właśnie, jak ma ktoś zauważyć taką wielką, nie zauważyć takiej wielkiej snajperki. Więc, no cóż, trzeba będzie tutaj chyba jednak wyeliminować tych przyjaciół, którzy są obok, się kręcą, no bo tu się inaczej nie da przejść bez tej snaj- z tą snajperką. Przecież oni od razu zobaczą, że ja mam. Zrobimy sobie mały zapis. Oni od razu zobaczą, że ja posiadam taki wielki karabin, to mnie zaczną atakować. Więc dobra, w pierwszej kolejności trzeba będzie tych czterech tutaj skasować. Tych, no oni najbardziej będą mi tu przeszkadzać, więc yy, bez większych ceregieli, no po prostu trzeba będzie ich wyeliminować. Może najpierw tego pierwszego tutaj położymy, który jest bliżej. Czekajcie. Ta słynna muzyczka już gra.
Sorry. Jeszcze mnie, kurde, kaszel atakuje często. No więc dobra. Wracamy do zabawy. I będzie headshotcik. Poczekajcie. Mam nadzieję, że będzie. Jest headshotcik prosto w ucho. Dostał w ucho, ale tutaj już chyba jeden zauważył, dlatego się schowam. O, jest, jest, jest tutaj. Dobra, przyszedł do skrzynek. Poczekajcie. I strzał, dobra, nie zdążył. Na szczęście poinformować innych. Dwóch skasowanych. Zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Ale ta choroba jeszcze mnie trochę męczy. Niby miało być lepiej, katar trochę zszedł, ale teraz jeszcze kaszel się pojawił, więc te choróbska w dzisiejszych czasach to mnie przerażają normalnie wiecznie. Jakieś badziewia łapią człowieka, że to aż ręce opadają. Mm, dobra, czy coś tutaj się dzieje takiego? Tak, cywil jakiś tam idzie i zaraz coś... Aha, już biegnie, oczywiście zauważył. Już zauważył, już wszczyna aferę. I zaraz poleci donieść pewnie, bo to takie plotkarz jest pewnie, bo te cywile to tacy plotkarze są, że zaraz lecą, tacy pchają się. Ja to na przykład jak zobaczył zwłoki, to bym uciekał w drugą stronę. A nie, jeszcze się interesował, dlaczego on leży. Widać, że leży w kałuży krwi. O, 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 dobra, nie zdążył, okej. Okay. Nie zdążył poinformować reszty. Widzi, widzi ktoś, że leży w kałuży krwi, to ja na pewno bym do niego podszedł. Uciekałbym, kurwa, gdzie pieprz rośnie, tym bardziej, że to jest takie miasto, że tam wiecznie kogoś mordują, przykładowo tak mówię. Ale ja na pewno bym tam nie, tak nie leciał i interweniował, dlaczego. Uciekałbym w drugą stronę, gdzie się da. No i dobra. Chyba są skasowani, więc bierzemy tę broń, bo to nie ma na co czekać, bo ten konwój zaraz jeszcze przyjedzie i będzie dopiero misja nieudana. Bierzemy tę amunicję, bierzemy ten wielki karabin, no i biegniemy. Biegniemy w stronę zachodzącego słońca. Nie, no żartuję. Tutaj są gdzieś yy, schody, poczekajcie, ale to nie są te schody, co ja chcę. Dobra, na dół, na dół, na dół. Się tu chwilę już ten cywil znowu leci, zaraz go skasuję, bo mnie denerwuje. Niestety, za wścibskość się płaci. Jakbyś nie był taki wścibski, to byś przeżył. No ale niestety. Niestety oberwiesz, panie wścibski. No i trudno się mówi, bo nie powinienem zabijać cywili, ale był wścibski, no to poległ. Niestety. Tak co czeka wszystkich wścibskich w tej grze. Latał w tej z powrotem, wstrzymał alarmy, wywołał, zrobimy zapis, to i poległ. Dobra, przechodzimy dalej, bo tu nie ma najmniejszego czasu. Teraz musimy się dostać tam do tej drabinki na górę, żeby wejść i, i, i oczywiście tu się schowamy, bo tu już za rogiem jest kolejny idzie. Poczekajcie, o, już się zbliża. Zaraz go kropniemy. Hitman umieścił już swój cel na celowniku i zaraz on dostanie... Co tam? Konwój znajduje się w okolicy, już jadą, świry jadą. Więc poczekajcie. No już tam widać chyba, że jadą gdzieś tam na dole. Ale dobra.
Teraz dostanie z tłumika cichutkiego strzała w główkę. Dostanie? Dostanie. Dostał, aż się nogami zakrył. Dobra. Teraz szybciutko musimy znaleźć drabinę lub schody na górę. Gdzie to by było? Czekajcie, tu jest decha, tu są drzwi, nie można tędy wejść, tutaj też nie. Gdzie jest to wejście? Tu z deski leżą, czyli to gdzieś tu będzie. Szybko, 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 są schody, dobra. Po schodach tędy na górę i szybciutko, bo nasz cel już się zbliża do wyeliminowania. Dość krótki odcinek, ale mam nadzieję, że uda mi się go trafić za pierwszym razem, bo tak zazwyczaj Zazwyczaj, zrobię zapis, zazwyczaj mi się to nie udawało. Zawsze był też problem, myszka mi się majta, ręka się trzęsie i nie mogę go trafić. Jadą czy nie jadą? Na razie nie jadą. Poczekajcie, się rozejrzę jeszcze. I teraz tak. Yy, tutaj gościu jeszcze się kręci pod spodem. Zaraz dostanie drugiego strzałki i drugi przyszedł. To go ciach tutaj od razu, żeby się za bardzo nie interesował tym, co się tutaj dzieje. W sumie to i tak bramę chyba chłopaki otworzyli już. Jadą czy nie jadą? Mm, jeszcze jakiś cywil tam lata drugi. Dam radę go schachmęcić? Chyba nie. No, no, za szybko mi biega i nie nadążam. Aczkolwiek mógłbym go skasować. Dobra, już niech on tam... Szybciej. Ciach, ciach, ciach. Dobra, nie trafiłem, dobra. Miesza z tym, skupię się na celu, bo to on już jest tutaj coraz bliżej. Dobra, bierzemy naszą snajperkę. Jadą chłopaki. Największy problem jest taki, że nie można trafić w żadnego z tych yy, żołnierzy NATO. To jest największy problem. I teraz tak, on się tu zbliża. Konwój dotarł. Uwaga, zobaczymy teraz. Dobra, trafiłem go. Uciekamy. A wam, jeżeli filmik się podoba, to oczywiście subskrypcja, paluszek w górę, żołnierze lecą oraz dzwoneczek, żebyście nie zapomnieli o kolejnych filmach z serii Hitman lub innych. No i uciekamy. Mamy mało życia, aczkolwiek dobra, bierzemy tutaj podwójnego naszego przyjaciela i ciach go w głowę i szybko do wyjścia, które jest w płocie. I tym oto akcentem będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z serii Hitman Najemnik, także nie jest tragicznie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Na razie.